Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku powiem Wam, czy warto inwestować, bądź właśnie kupować i otwierać paczki z kolekcji Anubis. Więc może zacznijmy od tego, czy warto je otwierać. Moim zdaniem, i tu kategorycznie podkreślam, nie warto ich otwierać. Dlaczego? Szansa na to, że zdobędziecie tą czerwoną M4, to 1 do 4 tysięcy. Więc jak sobie przeliczymy, że byście musieli zużyć 4000 tych paczek po 8,90, to teoretycznie musicie wydać praktycznie 35 tysięcy, <laughs> żeby dostać skina, który jest warty maksymalnie 7 tysięcy. <laughs> A też jest szansa, że wam poleci właśnie w najgorszej jakości, więc tak czy siak jesteście stratni. Więc nie radzę ich otwierać, już lepiej te 8 zł sobie zostawić i kupić jakieś skrzynki załamania bądź Snakebite'a, które wkrótce pewnie wylecą z drop poolu. A czy warto w nie inwestować? I tutaj właśnie wszystko zależy od tego, jak długo one pozostaną z nami w tym menu CS-a. Moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem byłoby to, gdyby właśnie te paczuszki zniknęły z menu wtedy, kiedy zostaną wprowadzone naklejki z Paryża. Jak będą dłużej niż Paryż, to myślę, że ta kolekcja będzie przeinwestowana, tak jak to się stało z kolekcją bodajże Kontroli, która wyszła wraz z operacją Broken Fang. Tylko jak sobie tutaj zobaczymy, to operacja Broken Fang trwała 5 miesięcy, więc w sumie od wyjścia do mniej więcej tego maja ta cena tutaj w tym przykładzie AWP Fade była w miarę stabilna, a potem jak już ludzie zobaczyli, że jest jej bardzo dużo, dużo na rynku, to praktycznie cena spadła do połowy tego, co było. I jak sobie możemy tutaj zobaczyć, to właśnie AWP Fade obecnie jest około 11 tysięcy, a to M4, które wyszło praktycznie dzień temu, <laughs> obecnie już go mamy 1459. Więc jak sobie to szybko przeliczymy, że mamy mniej więcej jedną tą M4 na 4000 paczek, to wychodzi, że obecnie zostało już prawie otworzonych 6 milionów ich, a minął <laughs> zaledwie dzień. Także moim zdaniem ta kolekcja będzie tak samo przeinwestowana jak właśnie ta kolekcja kontroli. Ja sam obecnie nie wiem, czy w nie inwestować. Jeżeli już, to zakupiłbym prawdopodobnie parę tych paczuszek, ewentualnie parę ich każdego dnia. I patrzę właśnie, co się dzieje z tą kolekcją, bo myślę, że będzie też bardzo mocno przeinwestowana.
Równie dobrze, jak tutaj możecie sobie zobaczyć, to najtańsze skiny są po 20 groszy, tam złotówka maksymalnie. A z kolekcji kontroli, której już nie mamy, najtańsze są po 70 groszy, także równie dobrze możecie sobie je nakupić. Ale jeżeli chcielibyście właśnie kupować tą paczkę kolekcji Anubis, to zastanówcie się dwa razy. Na pewno jej nie otwierajcie, bo na 100% stracicie. Także to by było na tyle w tym filmiku. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Na razie.